Przyjmujemy od Was sztandar szkoły i będziemy dbać o niego, sumiennie wypełniać swoje obowiązki i godnie reprezentować Szkołę Podstawową imienia trzydziestego siódmego Łęczyckiego Pułku Piechoty imienia księcia Józefa Poniatowskiego w Pleckiej Dąbrowie.
Jeruzalem, ponad rzeką swą radość.
Jerozolimo, nie zapomnij. Alleluja, Alleluja, Alleluja.
Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Gdy Jezus zeszedł z góry, postępowały za nim wielkie tłumy. A oto zbliżył się trędowaty, upadł przed nim i prosił go: Panie, jeśli chcesz, możesz mnie oczyścić. Jezus wyciągnął rękę, dotknął go i rzekł: Chcę, bądź oczyszczony. Szanowna Pani Dyrektor z gronem pedagogicznym, czcigodni rodzice i wy, ukochani uczniowie i droga młodzieży. Popatrzcie, człowiek jest tak dziwnie skonstruowany w swojej strukturze po grzechu pierworodnym. Tak, to mysterium intimitatis, tajemnica nieprawości głęboko zapuszcza korzenie w duszy człowieka, że czyni spustoszenie i rodzi się w, grzech, w życiu człowieka taki główny grzech lenistwo. I teraz, gdy nie, nie było prowadzenia, to człowiek sam nie zdobyłby takiej wiedzy, która niejako w szkole podawana jest na tacy. Tak, bo pani w szkole przez wykłady, przez prowadzenie lekcji podaje nam, tobie wiedzę na talerzu, gotową, którą mamy spożyć. Ona, wiedza ma przeniknąć nasze życie, nasz umysł, ale przez pracowitość, solidność człowiek zdobywa efekt, doczekuje się owoców, zbiera te owoce. Nawet człowiek chory, który ma debilizm, może skończyć doktorat, ale nie będzie umiał tego sprzedać, ale się wyuczy i nawet pracę dorosłą. Akurat to wstrzeli się w ten, w ten temat swój i w swoje zainteresowanie, można powiedzieć takie, to on to zrobi, ale nie będzie mógł z tego korzystać.
A wielu rzeczy muszę się sam uczyć, dochodzić, ale wszystkie tamte elementy, gdy się zbierze je w całość, one rozwijają człowieka, czynią go bardziej chłonnym, otwartym, zdobywczym. A zatem wszystko kształtuje nas i pomaga nam się rozwijać. Szkołę, możemy w niej się uczyć, zdobywać nowe doświadczenia i stawać się pięknymi. Tak, mam stać się pięknym człowiekiem, bo może wśród was są siostry zakonne. Kim chciałbym zostać? Żeby nie przebąblować tego życia. Kim chciałbym zostać?
I odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas w swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpieczni od wszelkiego zamętu. To jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane.
Niech zbliża mnie ku Tobie codzienny życia stój. Za miłość Twoją, Jezu, o jak Cię kochać mam, Tyś Zbawcą moim, Panie, miłować naucz sam. Za miłość Twoją, Jezu, o jak Cię kochać mam, Tyś Zbawcą moim, Panie, miłować.
Uświadamiamy sobie, że otrzymaliśmy wiele łask od Boga i wiele dobra od ludzi, naszych wychowawców i nauczycieli. Dziś tutaj, przed ołtarzem, chcemy podziękować Bogu i księdzu proboszczowi za sakramenty święte, których ksiądz nam udzielał przez cały rok, za każdą mszę świętą, te szkolne i te w każdą niedzielę, za życzliwość, modlitwę i wsparcie duchowe. Życzymy księdzu wielu łask od Boga i dziękujemy za kapłańską posługę. Bóg zapłać i szczęść Boże.
Relacja Kościół, szkoła, rodzina ma się wzajemnie przenikać. To są trzy takie świątynie, w których każdy człowiek wzrasta. Gdyby którejś z nich zabrakło, to człowiek zginie. A Kościół stoi na pierwszym miejscu, bo tutaj się człowiek uświęca, zbawia. Tu się dokonuje nasze oczyszczenie wewnętrzne i uświęcenie. W sakramentach Bóg nas zbawia. W szkole zdobywamy wiedzę, jest to etap, do której często wracamy potem pamięcią. Opowiada się legendy potem z tego, co się przeżywało, jakieś wydarzenia, które były banalne, ale potem urastają do takich wielkich, wspaniałych opowieści i mile się wraca i wspomina. Czasem są tradycje, że dla absolwentów urządza się spotkania, jubileusze, które no, gromadzą ogromne rzesze potem właśnie absolwentów, czyli uczniów, którzy byli w tej szkole. Czas szkoły jest wielkim trudem, ale trudem, który jest potem błogosławiony w owocach, o czym starałem się wam powiedzieć w homilii, w kazaniu takim okolicznościowym, że warto inwestować, mimo że leń jest nieśmiertelny i on będzie się tam wdzierał do duszy człowieka i tych zagrożeń mamy bardzo wiele. Jesteście posłuszne, zdyscyplinowane, grzeczne, kulturalne i to cieszy, bo taki człowiek powinien być. Ale to jest również owoc trudu nauczycieli i rodziców. I to się opłaca i tak trzeba trzymać. Dziękuję za wasze słowa dziękczynienia skierowane pod moim adresem, bo kapłan też jest nauczycielem cały czas, bo pełni misję nauczycielską w Kościele, czyli naucza prawd wiary i prowadzi ludzi do poznania Boga i do zbawienia. Jest tym przewodnikiem między Bogiem a człowiekiem, narzędziem, przez które Bóg udziela w znakach widzialnych, niewidzialnej łaski uświęcającej i przypomina o wielkiej godności człowieka. Także dziękuję za waszą również pamięć o mnie i, i modlitwę, którą kierujecie.
Co jest życie? Wielki znak zapytania. Co jest najważniejsze? Co jest najpiękniejsze? Co prawdziwe, jedyne, największe? Za co warto żyć?